Te ręce mnie tak denerwują, nie? Jak mam je ten, to...
Tak leci do obiadu, później jakiś forward maili, no i do domu, nie?
Do pracy z psem się przyzwyczaiłem, bo on ciągle tam, wiesz, jakieś dźwięki wydaje, coś tam robi, nie? A tutaj tego nie ma. <laughs>
Nazywam się Maciej Morawski. W Merixie pracuję od ponad pięciu lat.
Jestem Maciej, pracuję w Merixie siedem i pół roku.
Cześć, mam na imię Piotr. W Merixie pracuję już przeszło trzy lata. Parę dni temu była trzecia rocznica.
W wielkim skrócie prowadzimy projekty tak naprawdę od A do Z, wykorzystując zazwyczaj zwinne metodyki zarządzania projektami.
Myślę, że jesteśmy bardziej członkami zespołów niż osobami, które zarządzają zespołami. Pracujemy zwinnie, więc każdy z nas tak naprawdę wypełnia jakąś rolę w zespole.
Project Manager jest odpowiedzialny za to, żeby od-, informacja odpowiednio krążyła między klientem, e, czy nawet między użytkownikami końcowymi, a zespołem, żeby ta informacja była odpowiednio, e, przekształcona, wzbogacona o takie szczegóły, żeby zespół, e, realizujący, e, dany software wiedział, co musi zbudować.
Każdy projekt jest inny i to jest najfajniejsze, że e, powiedzmy wychodząc w środę po południu z pracy, gdzie pracowałem z klientem nad systemem e, wspierającym pośredników nieruchomości w Stanach, na drugi dzień rano zaczynam pracować nad projektem non-profit, który może wesprzeć zmiany, jeśli chodzi o komunikowanie i dzielenie się wiedzą taką, powiedzmy, bardzo profesjonalną.
Zespół do projektu konsultujemy zawsze z naszymi team liderami, którzy wspomagają nas tym, kto powinien uczestniczyć w projekcie. Patrzymy, kto jest też wolny i kto czułby się dobrze w danym projekcie.
Nie zawsze stosowanie na przykład Scruma, konkretnego frameworka by the book, e, jest, e, najlepszym rozwiązaniem, bo to nie my powinniśmy mm, być dla Scruma, tylko Scrum dla nas.
Project Manager w software house e, to jest osoba, która musi umieć po prostu ogarniać. Musi wiedzieć, jak ogarnąć naraz cały, cały ten galimatias, jak to zrobić w odpowiednim momencie, jak sobie poradzić z natłokiem pracy.
Ale też umiejętność komunikowania się, dostarczania tej informacji, o której powiedziałem, no i otwartość.
Czyli mamy komunikację, mamy wiedzę i mamy doświadczenie. I te trzy tak naprawdę cechy powinny, powinny być, żebyśmy mogli wystartować, żebyśmy, żebyśmy sprawnie poprowadzili projekt.
Naprawdę w Merix mamy świetnych ludzi, otwartych, bardzo utalentowanych.
Jakbym miał tak powiedzieć, co, co najbardziej mi się podoba w pracy, to zdecydowanie atmosfera i ona się nie zmieniała specjalnie od momentu, kiedy tu przyszedłem, czyli trzy lata temu, gdzie było nas mniej. Przez cały czas jest tak samo fajnie.